Paweł, dziękuję za podesłanie tematu i niech Twój wpis będzie wstępem do dzisiejszego materiału. David Arakhamia, lider Sługi Narodu, potwierdził dziś w wywiadzie to, co wielu spekulowało przez prawie dwa lata. Jeśli Ukraina zgodzi się pozostać krajem neutralnym i nie przystąpi do NATO, Putin był gotowy zakończyć wojnę pod koniec marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zapraszam. Witam Was. Według jednego z największych ukraińskich mediów, o ile telewizja jeden plus jeden nie jest największą telewizją na Ukrainie, chociaż tutaj mówimy o źródle z YouTube'a, czyli na oficjalnym kanale telewizji jeden plus jeden mamy zajawkę, a sam wywiad jest na kanale prowadzącej ten wywiad. To jest, to jest widocznie znana dziennikarka, ponieważ ma grubo ponad pół miliona subskrypcji. Ja tak wprowadzam, ponieważ nie chcę, żeby potem ktoś znalazł się w komentarzach, kto będzie negował autentyczność tego wywiadu. Arakhamia jest obecnie szefem partii rządzącej, szefem partii założonej przez Wołodymyra Zełenskiego. No i on, tak jak we wstępie, stwierdził, że Rosja we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku była gotowa na zakończenie działań wojennych w zamian za neutralność Ukrainy. Użył także stwierdzenia, że reszta z osiemnastu punktów to była kosmetyka, a Rosjanie do końca liczyli na porozumienie.
No tak było. Nie zmyślam.
Дивіться, Путін же ж показував документ та за результатом білоруських перемовин африканській делегації він це демонстрував, де, як він стверджує, прописаний проєкт мирної угоди з Україною. І на цей документ начебто було парафійовано в Стамбулі. Називався цей документ «Угода про постійний нейтралітет України і гарантії безпеки». Путін казав, що там було вісімнадцять статей. І, як він сказав, я зацитую, все прописано від бойової техніки до особового складу Збройних сил України. І він сказав, що стоїть підпис керівника делегації. Так Путін стверджував.
Так. Чомусь він не оприлюднив цей документ. Ви звернули, звернули увагу?
Не оприлюднив, так, так, так.
Як ви думаєте, чому? Якщо б в нього був документ, він би оприлюднив же ж?
Мета української делегації була затягувати процес. Мета російської делегації яка була?
Мета російської делегації була, на мій погляд, показати, вони дійсно, дійсно до, майже до останнього сподівалися, що вони нас дотиснуть на підписання такої угоди. Щоб ми взяли нейтралітет. Це, це було най, найбільше для них справа, щоб він, вони готові були закінчити війну, якщо ми візьмемо, як Фінляндія колись там, нейтралітет і дамо зобов'язання, що ми не будемо вступати до НАТО.
Тільки один пункт.
Ну, фактично, ключовий пункт був цей. Все інше там Е, Косметичні політичні приправки, типу про е, денацифікацію, російськомовне населення і бла-бла-бла.
No i teraz pytanie, dlaczego administracja Wołodymyra Zełenskiego na te warunki nie przystała? Otóż Arakhamia mówi, że oni sobie na sztywno wpisali do konstytucji, że muszą dążyć do członkostwa w NATO. Chcieli także gwarancji bezpieczeństwa. No i tutaj należy przypomnieć, że wstępnie takich gwarancji chciał udzielić.
Dudu.
Zresztą jak Turcy, Izraelczycy i Kanadyjczycy. No, widocznie to było za mało. No i Arakhamia stwierdził, że ukraińska administracja po prostu nie ufała Putinowi. Za to, jak za chwilę się dowiecie, zaufali Borysowi Johnsonowi.
Чому Ukraina не погодилася на цей пункт?
Ну, по-перше, для того, щоб на цей пункт погодитись, треба змінювати Конституцію. Наш шлях до НАТО записаний в Конституції. По-друге, немає довіри і не було, і немає росіян, що вони це зроблять. Це можна було тільки зробити, якщо є гарантії безпеки. Ну, ми ж не могли щось підписати, відійти, е, всі б там видихнули, а потім вони б зайшли більш підготовлені, вони, бо вони зайшли насправді не підготовлені, да, до такого е, супротиву. Тому ми могли тільки працювати, коли є сто відсотків впевненість, що це не, не повториться вдруге. А такої впевненості немає.
Jednak najważniejszy argument zostawiłem na koniec. Przybył Boris Johnson i miał stwierdzić, nic nie podpisujemy.
Będziemy się napier...
Більш того, коли ми повернулися зі Стамбулу, приїхав Boris Johnson до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати і давайте будемо просто воювати.
No i teraz, żeby nie było, że chłop sobie coś ubzdurał i po dwóch latach opowiada. Ja poszukałem wiadomości z tamtych czasów, no i okazuje się, że według T V P, które jak na to nie patrzeć, przez kilkanaście miesięcy było skrajnie proukraińskie, według T V P Zełenski miał się wstępnie zgodzić na neutralność Ukrainy. Najprawdopodobniej Borys, <laughs> Borys dopiero leciał. Oczywiście ja nie chcę, żebyście odnieśli wrażenie, że wybielam tutaj Rosję, bo jakby na to nie patrzeć, do pełnoskalowego ataku doszło i trwa on do dzisiaj. Jednak informacja o tym, że Rosjanie w marcu byli skłonni do negocjacji, jest moim zdaniem nie do przecenienia. To jest czas, w którym do Kremla doszło, że nie uda się blitzkrieg, że nie uda się przejąć Kijowa, przetrącić kręgosłupa państwowego i no właśnie, zająć Ukrainę praktycznie bezkosztowo. Jednocześnie Zełenski miał być mamiony wizją zwycięstwa przy pomocy Anglosasów, Polaków, może nawet i całego kolektywnego Zachodu. No i stanął przed trudnym wyborem.
Nie możemy zapominać, że to był człowiek bez doświadczenia politycznego. Ja go nie tłumaczę, ja przypominam kontekst. Zostać bohaterem narodowym i odzyskać granice z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku? Czy coś wręcz odwrotnego? Podpisać pokój, zostać akuszerem pokoju podpisanego z Putinem przy stracie kilku procent terytorium. Ja teraz nie kojarzę, jakie były straty terytorialne w marcu zeszłego roku, no ale zakładam, że były one znacząco mniejsze niż obecnie, a nie możemy zapominać, że coraz głośniej, no i to ze strony proukraińskich komentatorów i mediów, mówi się o nowej rosyjskiej, nowej rosyjskiej ofensywie. Ten wybór byłby jednoznaczny z czyszczeniem Zełenskiego z polityki i jego zaplecza politycznego, a niestety umysł ludzki tak działa, że żaden z wyborców nie zadawałby sobie pytania, jak wyglądałaby alternatywna rzeczywistość, czyli to, co obserwujemy teraz. Wołodymyr Zełenski, przyjmując ofertę Borisa Johnsona, popełnił kardynalny błąd. Zaufał mu na słowo. Tam nic nie jest spisane, bo gdyby było, to przecież teraz prasa ukraińska te kwity by pokazywała. A potem, potem wiecie, co się stało. Potem ruszyła medialna machina, robienie Zełenskiego bohatera i myślę, że każdy, kto nie ma odpowiedniego charakteru, kto nie jest tak zwanym mężem stanu, a mężem stanu nie zostaje się na skróty. Mężem stanu zostaje się oprócz tego, że działa się w trudnych warunkach, podejmuje się trudne decyzje, to potrzeba na to czasu. Nie ma drogi na skróty. Myślę, że każdy by dał się w to wciągnąć, każdy by popłynął bez odpowiedniego doświadczenia i charakteru. A stare wygi polityczne, ja tutaj teraz nie mam na myśli konkretnej partii, ale środowiska politycznego Wielkiej Brytanii. Stare wygi, które prawie dwa lata temu wysłały Borisa Johnsona, wczoraj albo przedwczoraj, wysłały do Moskwy nowego ambasadora, który w odezwie do Rosjan stwierdził, że dobre stosunki z Rosją są obecnie dla Brytyjczyków ważniejsze niż kiedykolwiek.
Меня зовут Найджел Кейси. двадцать лет назад я работал здесь, в посольстве Великобритании в Москве, пытаясь помочь улучшить отношения между Великобританией и Россией. Теперь я вернулся в качестве нового посла Великобритании в России. Многие спрашивали меня, почему я захотел вернуться назад в такие трудные времена. Ответ прост. Поддержание отношений с российским правительством и российским народом по-прежнему важно для Великобритании. Возможно, сейчас это важнее, чем когда-либо.
Решения, принимаемые Россией, имеют значение не только для Великобритании, но и для всего мира.
No i to tyle ode mnie. Jeżeli Wam mało, zapraszam Was na zakładkę wideo. Sprawdźcie, czy coś Was nie ominęło, czy zainteresowałby Was jakiś starszy film. No i oczywiście stręczę kanał z giereczkami. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał. A pamiętajcie, że realnym wsparciem jest każdy z Was. Wystarczy być, wystarczy pamiętać. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.